Cześć! Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy film poświęcony jest przeróbce myszki komputerowej. Teraz wszystko po kolei. Zmęczyło mnie ciągłe wymienianie tych baterii, wydając pieniądze nie wiadomo po co. I oto pojawiła się u mnie pewna ilość jednorazowych e-papierosów. Postanowiłem przerobić myszkę na akumulator litowy. Czego potrzebuję do tego projektu? Rozłożyć e-papierosa, wyjąć akumulator, płytę ładowania TP4056 do akumulatorów litowych oraz stabilizator napięcia. Rozłożyłem myszkę i zobaczyłem, gdzie umieścić wszystkie podzespoły. Trzeba będzie trochę popracować dremlem, usuwając kilka przegród i zrobić otwór pod ładowanie. Nie będę pokazywać na kamerze, jak wycinam otwory i usuwam przegrody, bo wszystko to jest niewygodne do robienia na kamerze. Pokażę Wam tylko efekt mojej pracy. Zrobiłem nacięcia i sprawdzam, jak będzie wchodził kabel ładowania. Następnie przykleiłem samą płytę, sprawdziłem, wydaje się trzymać mocno. Teraz czas na stabilizator napięcia. Pogrzebałem trochę ze stabilizatorem napięcia, zrozumiałem, że w ogóle nie jest potrzebny. Postanowiłem podłączyć bez niego i tak, wszystko działało bez niego. Wszystko podłączyłem i teraz możecie obserwować, jak działa myszka.
Następnie podłączyłem ładowarkę. Zaświeciła się czerwona dioda, która wskazuje, że trwa ładowanie. Następnie składam myszkę i sprawdzam, czy działa. A teraz na chwilę żegnam się z wami. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować mój kanał.